Cześć! Jeśli szukasz komfortowej szeregówki o podwyższonym standardzie, to dobrze trafiłeś. Dzisiaj przedstawię Ci inwestycje w standardzie deweloperskim premium. Obejrzyj ten materiał do końca, aby uzyskać więcej szczegółów. Na wstępie dwa słowa o inwestycji. Osiedle Krasna Dolina to kompleks sześciu szeregówek zlokalizowanych w miejscowości Krasne. Lokalizację tą cechuje świetny dojazd do centrum Rzeszowa drogą dwupasmową, bliskość marketu spożywczego, budowlanego, jak i obiektów edukacji. Domy te posiadają łączną powierzchnię stu dziewiętnastu metrów kwadratowych z garażem w bryle budynku. Tylko nieliczne inwestycje na lokalnym rynku oferują udogodnienia, które posiada nasza inwestycja. W skład stanu deweloperskiego premium wchodzą między innymi zainstalowana pompa ciepła, przygotowany system rekuperacji, rozprowadzone ogrzewanie podłogowe, brak skosów czy też rolety zewnętrzne. Aby bliżej zapoznać się z inwestycją, zapraszam Cię do wejścia na krasne myślnik domy kropka p l oraz kontaktu telefonicznego. Chętnie odpowiem na wszystkie Twoje pytania. Do usłyszenia.